Urbanika, jakobym organizowała, nie wiem, protest, sprzeciw przeciwko sprzedaży terenu przy ulicy Sikorskiego. Mówię za siebie, chociaż większością Rady ten projekt został odrzucony, ja mówię za siebie. Tak, ja głosowałam, proszę Państwa, przeciwko tej sprzedaży, dlatego że wiedzieliśmy, że tam ma powstać Tesco. Natomiast z różnych względów, nie będę teraz mówiła, nie będę mówiła jakich, ale z różnych względów po prostu uważam, że nie byłby to dobry pomysł. Natomiast jestem radną z tamtego terenu, przylegającego bezpośrednio do jeziora i od 20 lat, proszę Państwa, wszystkie kolejne władze, kolejni burmistrzowie, kolejni radni, wszyscy mówią, że mamy bogactwo w postaci jeziora i w postaci lasów. I każdy mówi, że to trzeba wykorzystać turystycznie, że to są takie walory i tylko na mówieniu się kończy, tak? Natomiast ja uważam, że to rzeczywiście jest jedyny teren w Głownie, jedyny, który powinien zostać wykorzystany na infrastrukturę turystyczną. U nas już nie będzie żadnego przemysłu, proszę Państwa. Nie łudźmy się. Nie będzie już WZMOT-u, nie będzie już WTH-u, nie będzie takich zakładów, no bo po prostu nie będzie, bo to jest, wszystko się już dawno zmieniło, więc jeżeli mamy wykorzystywać swoje walory, to uważam, że to są walory do wykorzystania. Są środki unijne na takie działania, na takie inwestycje i tam powinna być porządna baza turystyczna. Tym bardziej, że mamy teraz projekt Rodzinna Rekreacja w mieście, który uważam, że bardzo pięknie by się ta infrastruktura turystyczno-wypoczynkowa wpisała w tą działalność. Także nie organizowałam żadnych buntów, protestów, natomiast oczywiście głosowałam przeciw z tego tytułu, który Państwu powiedziałam. Dziękuję bardzo.
Jeśli mogę, to tylko jedną rzecz powiem. Proszę Państwa, ja jak zacząłem być burmistrzem, powiedziałem sobie, że wszelkie sprawy będą na stole, a nie pod stołem. To znaczy jasność, jawność i tyle. Bo ja się nie będę wstydził za jakieś kombinowanie czy różne rzeczy. Pewnie są sytuacje, w których trzeba być jakimś no, niegadatliwym, bo albo nie wolno, bo przepisy zabraniają, ale jeśli wolno, to niech będzie przy otwartej kurtynie. I sprawa tego terenu zaczęła się rzeczywiście dlatego, że przyjechali przedstawiciele firmy Tesco z zapytaniem, czy miasto Głowno dysponuje jakimś terenem. No to powiedziałem im parę miejsc, a oni mówią, tu im by najbardziej pasowało. Ale to, że oni przyjechali, to tak samo mogli przyjechać z firmy X czy z firmy Y. Sprawa została uruchomiona, poszła informacja na Radę Miejską z prośbą, żeby przyjechali ci z Tesco, żeby mogli radni popytać. Ci ludzie z Tesco przyjechali i co się okazuje? Wszyscy radni z tej komisji byli za.
Ale nie sprzedażą dla Tesco, tylko za to, żeby ten teren sprzedać i żeby tam można go było wykorzystać ekonomicznie. Po 2 tygodniach, to był 2011 rok, okazało się, że część tych radnych całkowicie zmieniła zdanie, bo to jest sprawa znana i chyba większość zdaje sobie sprawę, nawet kto zmienia zdanie. I stwierdzono, i cały czas operowano tym hasłem, w Głownie Tesco nie będzie. Powiem Państwu moje prywatne zdanie. Mi się wcale nie podobają budynki Tesco. Ale to moje prywatne zdanie. Pojechałem sobie, bo powiedzieli, że jeśli w Głownie miałby być, to taki jak i w Łowiczu. No to pojechałem do tego Łowicza, obejrzałem i wyjechałem przygnębiony, bo to pudełko handlowe takie wielkie, a brzydko wyglądało wewnątrz i zewnątrz i takie przygnębiające wrażenie nawet tego handlu, który się tam odbywał. Ale po to chcieliśmy i po to wstawiliśmy tam przy sprzedaży uwarunkowania, co wolno, żeby tam było. Że ten, kto to kupi, to nie zrobi pudełka takiego jak jakiś sklep, tylko żeby to po pierwsze przyciągało ludzi, a jednocześnie żeby było czymś, co jednak ludzie z Głowna też będą mogli z tego korzystać. I dlatego było napisane i w projekcie uchwały sprzedaży, że było mówione tak, jeśli będziemy sprzedawać bądź prawo własności, bądź prawo użytkowania wieczystego, to będziemy dążyć, żeby było to, to, to i to.